A więc bitwa bohaterów na Endorze w idealnym w sumie wcieleniu, czyli tym, który widzicie teraz, bo będę grał właśnie Imperatorem, bo Imperatorem bardzo lubię grać, a szczególnie lubię nim grać na Endorze. Jakoś tak bardzo mi ta sceneria do niego pasuje. Imperium Galaktyczne i weźmiemy sobie właśnie Imperatora i gramy tym razem na poziomie trudnym.
I will show them the true nature of the Force.
Gramy na poziomie trudnym, ponieważ no, trzeba grać na poziomie trudnym, bo na łatwym jest zbyt łatwo, więc gramy na trudnym. Ale poczekajcie, generalnie rzecz biorąc, wejdziemy sobie w ustawienia, w dźwięk i damy głośność ogólną tak na 35, bo wydaje, albo na 30 nawet, bo wydaje mi się, że w poprzednich filmach mnie było troszeczkę zbyt słabo słychać, więc przyciszyłem grę teraz. No i wyskakuję i próbuję tutaj coś ugrać. Imperator nie ma miecza świetlnego, przynajmniej no nie ma możliwości użycia miecza świetlnego tutaj akurat w tej formie, ale mamy pioruny, które są tak OP, że no to jest po prostu niesłychane. No tylko musimy być w miarę blisko, żeby tych piorunów używać. No ale jak już jesteśmy na tyle blisko, to możemy nimi po prostu naparzać. To jest bardzo OP, jak się gra na Versusie. Znowu o tym wspominam, ale no tak jest, bo na Versusie ktoś musi do ciebie podbiec z tym mieczem świetlnym, jakichś ataków tam używać. A ty co? No ty do niego podbiegasz. Mniej więcej w taki sposób, jak ja teraz staram się podbiec do jakiegoś rebelianta, tylko ich nie widzę na razie. No kurczę, gdzie jesteście rebelianci? No tutaj są. No ktoś do was na Versusie próbuje podbiec, prawda, zaatakować w normalny tutaj jakiś sposób. A wy sobie do niego tak. Feel the power of the dark side. No. A, to mój, sorry, szturmowiec, właśnie bym cię przez czysty przypadek zabił. To ciekawe, czy Imperator kiedykolwiek tak po prostu wyszedł na bitwę, żeby się bić, a raczej nie, Imperator sobie tam zarządzał. No jakoś nie widzę, żeby Imperator biegał, kurczę, po bitwie i się bił z jakimiś zwykłymi frajerami, no to jest niemożliwe. Kurczę, ja w ogóle nie potrzebuję używać ataków specjalnych, te pioruny są już wystarczająco OP. Oj, ale generalnie oni troszeczkę, widzę, tutaj ładnie im idzie. Mają 20 punktów, ja mam tylko 24, no zaczynają mnie gonić, to niedobrze, nie mogę dać się zabić, bo wtedy zdobędą ze mnie bardzo dużo punktów. Dlatego zdobywamy tutaj wzmocnienie i idziemy się bić dalej. No nie, dobra, nie udało mu się, całe szczęście. Oj, dobra, wyginiecie. Bardzo szybko, teraz wyginiecie bardzo szybko. 32, teraz wyginiecie bardzo szybko i wyginiecie bardzo szybko. Dobra, zdobyłem 42, ale zostawiłem im sporo swoją śmiercią. Ciekawe, ile punktów oni są w stanie zdobyć w ten sposób.
Nie wiem, nie mam naprawdę pojęcia. No 46, czyli nawet mnie przegonili. Kurczę, to niedobrze. Znaczy, że ja nie mogę tak tryhardować, a imperatorem nie mam jak się zasłonić. To jest też problemem. Ej, zginiecie? Czy niezbyt? Co wy tacy mocni? Halo? Ej, no ale przepraszam bardzo, proszę umrzeć. Kurczę, zawzięta walka. Bardzo zawzięta. Okej, tutaj są jeszcze rebelianci. Weszli do środka. Ten bardzo łatwo dead. O! Okej, nie dam wam zdobyć tych punktów. Ale to już zdobędę sobie. 72, 74, nawet dobra, jestem 20 do przodu. Ładnie. To ta sama taktyka zawsze. Wyskakuję, biję, chowam się. I znowu wyskakuję. O nie! To będzie moja śmierć. Rychła i nagła. No nie ma mnie, no po prostu mnie nie ma. No mówiłem. No i teraz mnie dogonią. Znowu. Patrzcie, oni sobie tu teraz zbiorą i mnie dogonią. Ej nie, ej nie, jest źle, jest źle, jest źle, uciekam, chowam się. No nie pchaj mnie do nich. Daj mi się schować. Kurczę, muszę pomyśleć, bo oni... Nie można tak. Uciekam. Uciekam po regenerację. Nie zdobyłem. Nie gadaj, że zginąłem. Zginąłem, ale przynajmniej nie zdobędą moich punktów. Ej, to jest dobry sposób. Jak widzę, że umieram, to mogę po prostu wyskoczyć. Co się stało? Ej, no nie gadaj, jak oni to... Słyszałem dźwięk zgonu. Czy ktoś z rebeliantów się poświęcił? Czy ktoś wyskoczył, żeby zdobyć moje punkty? Myślicie, że to jest możliwe? Żeby AI zrobiło coś takiego? Bo oni byli dużo do tyłu, po czym usłyszałem dźwięk śmierci i nagle wygrali. Mi się wydaje, że ktoś zeskoczył po prostu i zdobył moje punkty. No nie, no to jest niesamowite. No wow, okej. Poziom trudny mnie pokonał. Nie sądziłem, że AI może być aż tak inteligentne. Ja cię kręcę. No kurczę, zeskoczył i się poświęcił normalnie. Co za chłop. Zryta bania normalnie, już na amen.